Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. You ready for the next episode?
Siemaneczko, z tej strony Kujawson, oglądacie kolejny odcinek przygody z Minecraft Pocket Edition. Dzisiaj będę robił fast food. Jak widzicie, tutaj jest nasza wspaniała plaża, więc dzisiaj zajmiemy się przebudową właśnie tej plaży. Chciałbym zauważyć, że mamy nowego skina, nauczyłem się wygrywać wszystko, właściwie o Minecrafcie Pocket Edition wiem już wszystko, co trzeba wiedzieć, ale już nie zawracajmy tym głowy, tylko przejdźmy do rzeczy. Trzeba najpierw wyłączyć ten mod, który pozwala nam właśnie widzieć naszą twarz. Włączymy sobie na Night Vision, bo to, co będziemy budować naszego fast fooda, potrwa bardzo długo. No i chciałbym jeszcze tylko powiedzieć, że jeśli ktoś będzie się pytał, jak wgrać takie mody czy coś, to oczywiście chętnie służę pomocą. No i dobra, ja tu sobie już zrobiłem taki wyznacznik, to będzie kosz, ale tego jeszcze nie widać, żeby to był kosz. To jest taki po prostu wyznacznik, gdzie będą stały, no po prostu gdzie będą rogi, tak? Wyznacznik taki. Znaczy, że dobra odległość na zbudowanie tego baru to będzie tak, 9 klocków na 7, więc 2 tutaj, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobra, ok. I teraz raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No i dobra. Mamy już tutaj wszystko ładnie wyliczone. Teraz najpierw robimy fundamenty. Później dopiero będziemy robić dach i takie różne rzeczy. Ale wiadomo, że podstawą są fundamenty. Wysoki skok też zawdzięczam oczywiście modom. Nie wiem, czy zauważyliście, ale wyższe chodzenie też jest zasługa modów. Ogólnie to bardzo, bardzo fajna sprawa te mody, one nieraz naprawdę bardzo się przydają. Myślę, że teraz ściągnąłem też fajną apkę minimapki. Myślę, że będę zajmował się już od następnego odcinka nie Minecraftem, tylko mapkami. Będę po prostu albo z kimś, albo sam przedstawiał wam różne mapki, jakie są dostępne w Minecraft Pocket Edition. I chciałbym jeszcze powiedzieć, że najlepiej jest odnośnie jeszcze skinów. Skiny najlepiej ściągać nie z jakiegoś różnych programów ze sklepu Play, choć tam też są dobre, ale polecam stronę The Skindex, w której można łatwo sobie pobrać na komputer, a później swobodnie przerzucić sobie na telefon. I tak właśnie oto sposobem ze Skindexu mam tego oto skina Goku. Tam nie tylko jest z Goku, różne są postacie z kreskówek, jakie chcecie, możecie nawet sami sobie stworzyć swoją postać. Ja niedługo będę generował także swoją własną postać, żebym nie musiał być już Goku. Nie to, że go nie lubię czy coś, ale po prostu wolałbym być oryginalny, bo lubię stawiać na oryginalność. Ale ja tutaj gadu gadu, ale tymczasem zagalopowałem się i zrobiłem źle. To będzie taki typowy amerykański bar na amerykańskim wybrzeżu, gdzie można dostać jedzenie i nie tylko. No i dobra, tutaj jeszcze zrobię te fundamenty. Dobra, okej. Zapraszam do subskrybowania kanału Kopiko10 oraz Henryk14410. Są <laughs> moi murzynowie. Proszę o subskrybowanie ich i zostawianie im łapek w górę. Niektórzy pytali się mnie, dlaczego nie nagrywam zwykłego Minecrafta. A nie nagrywam otóż dlatego, że nie chcę grać w normalnego Minecrafta, tylko chcę pokazać zalety Minecraft Pocket Edition. A jeszcze padło jedno pytanie, dlaczego nie gram w Hunger Games. W Hunger Games nie gram dlatego, no bo po prostu znudziło mi się, ileż można grać w jedno i to samo, biegać po tych skrzynkach jak jakiś wariat i zabijać wszystkich, choć oni i tak zazwyczaj zabijają nas, bo czają się za plecami, tak beznadziejnie trochę. I dlatego postanowiłem, że będę sobie dalej craftował na swoim świecie. Myślę, że to była dobra decyzja. Czy ja to zrobiłem? Nie, źle to zrobiłem. Za dużo o jedno to. Pięterko. Dobra. No i okej, dobra. Spoko. Tu jest tak, tutaj będzie furtka, przez którą będzie można sobie wejść. A tymczasem tutaj sobie przygotuję takie potrzebne materiały. Tutaj na przykład stoisko na, no właśnie, na siedzenia, które zrobię ze schodków. Tylko trudno jest wcelować strasznie, to jest właśnie wada. O, dobra, mamy jedno, drugie. I jeszcze tu zaraz trzecie, dobra, trzecie.
Uwaga. Możesz w mordę. Nie lubię się cackać z takimi rzeczami, ale jak trzeba, to trzeba. Jeśli ma to być bar, to musi to jakoś wyglądać. Dobra, teraz muszę to zrobić. Nienawidzę cię. Nienawidzę cię, klocku. Bądź przeklęty. No, fajnie, tylko że nie w tą stronę. No, nareszcie udało się. Zwycięstwo, dobra. Zabierajmy się za co innego, bo <laughs> za dużo czasu straciliśmy na tym marnym klocku. Tutaj mam zrobiony ten... No po prostu mam już drewno brzozowe zabrane. A drewno mam brzozowe zabrane. No i wystarczy sobie, że tylko z craftingu zrobię sobie jakiś stół. Znaczy nie stół, tylko deski, po prostu deski, żeby to się odróżniało. Będzie to taka i daszek, i zasłonka. Nie zasłonka, tylko osłonka, daszek i do tego A, topię się! Będzie to taka osłonka, daszek i do tego jeszcze tutaj stolik, gdzie będziemy mogli sobie w spokoju zjeść. A tutaj zbudowałem taką dziurę do Sparty. Dziurę do Sparty zbudowałem. Jak chcecie, to w następnych odcinkach mogę ją pokazać. No i zaraz co ja miałem? A, miałem deski zrobić. No i myślę, że wszystko będzie dobrze. Się ułoży i bar będzie super dobrze zrobiony. Nie mogę wejść do dziury. Gdzie ta dziura? Dobra. No nie mogę.
Surprise, motherfucker.
Aaaa! Fuck! Ja jebie!